Gra Be Like a Bee bądź jak pszczoła to gra logiczna inspirowana popularną w latach osiemdziesiątych grą komputerową Tetris. Dzięki niej rozwiniesz umiejętności manualne i zdolność logicznego myślenia. Pobudzisz swoją kreatywność. Poczuj się jak pszczoła i zapełnij cały plaster miodowymi klockami. Z pudełka wyciągnij drewnianą płytkę, która imitować będzie plaster miodu. Znajdziesz tam również woreczek z klockami w miodowym kolorze oraz dwie klepsydry, czerwoną odmierzającą dwie minuty i zieloną odmierzającą pięć minut. Celem gry jest układanie kolejnych poziomów poprzez losowe wyciąganie pojedynczych klocków z woreczka i umieszczanie ich na płytce. Musisz być bardzo szybki, a zarazem dokładny. Klocek możesz przesuwać po płytce z góry na dół i w poziomie. Każdy klocek możesz też dowolnie obracać. Przesuwaj, obracaj i dopasuj klocki tak, aby na płytce, czyli Twoim miodowym plastrze, ostatecznie pozostało jak najmniej pustych miejsc. Kiedy zapełnisz już cały poziom miodem, nie możesz z kolejnym klockiem przeskoczyć poniżej, choćby pozostałe tam miejsce idealnie pasowało do trzymanego w ręku klocka. Musisz dalej zapełniać płytkę ku górze. Dzięki klepsydrom możesz samodzielnie ustalić stopień trudności, decydując, w jakim czasie powinieneś zapełnić płytkę. Wyjmij z pudełka płytkę oraz woreczek z klockami. Woreczek z klockami ułóż tak, aby wyjmowanie z niego klocków było bardzo sprawne. Wybierz klepsydrę, ustaw ją i rozpocznij grę. Poczuj się jak pszczoła i zapełnij cały plaster miodowymi klockami. Musisz być bardzo szybki i bardzo dokładny. Miernikiem sukcesu będzie jak najmniejsza ilość klocków, która pozostanie w woreczku po upływie wyznaczonego czasu. Jeśli uważasz, że pięć minut to zbyt długo na rozgrywkę, wówczas zamiast klepsydry zielonej wybierz czerwoną. Wtedy piasek przesypie się w dwie minuty. Jeśli potrzebujesz więcej czasu, aby zastanowić się nad kolejnym ruchem, bądź chcesz bardzo dokładnie wypełnić swoją płytkę, wykorzystaj klepsydrę dwuminutową jako miernik pojedynczego ruchu.
Wtedy Twój sukces będzie tym większy, im mniej pustych miejsc pozostanie na płytce, kiedy całkowicie już ją zapełnisz. Jeśli natomiast nie masz ochoty na rywalizację, a potrzebujesz odrobiny relaksu i wyciszenia, układaj klocki Be Like a Bee tak, jak gdyby były to puzzle. Wysyp wszystkie klocki z woreczka i układaj, wykorzystując po kolei te klocki, które w danym momencie są najbardziej Tobie potrzebne po to, aby plaster jak najszczelniej wypełnić miodem. Bez względu na to, którą formę zabawy wybierzesz, wpłynie ona pozytywnie na poprawę Twojej koncentracji. Be Like a Bee została stworzona głównie z myślą o dzieciach powyżej trzeciego roku życia, po to, aby wspierać ich rozwój, ale może być również doskonałą formą rozrywki dla dorosłych. Myślenie jest złożoną umiejętnością, opartą na inteligencji. Wymaga sprawnej uwagi i pamięci. To wszystko rozwiniesz, spędzając czas z Be Like a Bee. Życzymy udanej zabawy i powodzenia!